Kim tak naprawdę jest Cinder w Ninjago Dragons Rising Sezon dwa? Czy to jest mistrz Lorda Rasa? To wszystko w tym odcinku. Jednak zanim zaczniemy, to zachęcam do zostawienia subskrypcji, tak jak zrobiła ta trójka losowych subskrybentów. Mega wielkie dzięki i mega serducho dla was. A jeśli tutaj chcecie być w następnym odcinku, no to nic bardziej prostszego. Wystarczy tylko zostawić suba i wtedy już masz szansę się tutaj pojawić. Ja bym tak szczerze od razu zostawiał subskrypcję. Robiłem pod tym odcinkiem sto łapek w górę. No i ruszajmy z materiałem. Tinder, czyli ta... A, żartowałem. Cinder, czyli tajemnicza postać, która pojawiła się w zestawach, ale nie wiemy, kto to tak naprawdę jest. Dostał on również kilka sekund w pierwszym zwiastunie Ninjago Dragons Rising Sezon dwa. No i wiele osób myśli, że to jest mistrz Lorda Rasa. No ale tutaj raczej bym się z wami nie zgodził. Tego co widzimy w zwiastunie, to Cinder dostaje moc po tym, jak Lord Ras uderza w gong. No i umówmy się, gdyby to był przywódca Lorda Rasa, to wtedy on by trzymał ten gong, a Lord Ras by wtedy walczył. No chyba że jakimś cudem Lord Ras nie może przyjąć tej mocy, która y, zostaje wywoływana przez uderzenie w ten gong. No ale to raczej jest mało prawdopodobne. To kim tak naprawdę jest Cinder? Parobkiem Rasa. Jest to postać, która będzie pełniła taką rolę jak Rapton w pierwszym sezonie. Czyli będzie to po prostu dowódca armii Lorda Rasa. Jeden z widzów ostatnio mi napisał, że na tym gongu znajduje się ta prawdziwa twarz tego mistrza. Ale to moim zdaniem też jest mało prawdopodobne. Dlatego, że po pierwsze ten gong jest na pewno stary, taki mega, mega stary. Co za tym się wiąże, mistrz Lorda Rasa już pewnie by nie żył. No chyba że ma tysiąc lat. A poza tym w ostatnim odcinku Lord Ras mówi, że się z nim kontaktował, więc żyć na pewno musi. I jeszcze też niektórzy twierdzą, że to może być Mroczny Władca, ale tutaj od razu chciałbym to wszystko wykluczyć, dlatego że już twórcy raczej nie będą chcieli wracać do Mrocznego Władcy. Po prostu został pokonany i na tym to zostanie. Więc kto tak naprawdę jest tym mistrzem Lorda Rasa? No, do tej pory jeszcze tego nie wiemy. Moim zdaniem bardzo dobrze. Przynajmniej zaskoczymy się, jak zobaczymy tego prawdziwego mistrza Lorda Rasa. A Ras bardzo często wspominał o swoim mistrzu, więc coś czuję, że może być fajny zwrot akcji. Jeśli film Ci się spodobał, to zachęcam do zostawienia subskrypcji, tak jak zrobiła ta trójka losowych subskrybentów. Ostatnio na kanale udało się wbić dwa tysiące subskrypcji. Naprawdę jest to już ogromna liczba, jeżeli chodzi o LEGO Ninjago na YouTubie. Więc chciałbym wam wszystkim podziękować za to, że jesteście, za to, że subskrybujecie, za to, że oglądacie. Naprawdę mega wam dziękuję. Ale nie zatrzymujemy się, następnym celem jest trzy tysiące. I to tyle w tym odcinku, trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!